Dzisiaj mam z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym odcinku z kolejny mecz turniejowy na Inferno.
Здорово, парни. Здорово. Чё вы, как вы?
I mam nadzieję, że ten mecz będzie wygrany, bo gram dzisiaj trzeci mecz pod rząd, jednego nie zobaczycie, z Mirażu jeden zobaczycie. Też przegrany, ale już lepszy na pewno niż ten wcześniejszy, co grałem. Co nie szli bananem? Chyba tak. A to wychodzi. No i ładnie, pierwszy kill. I pierwsza runda wygrana. Pierwszy hecik. Ale fajny MVP on ma. Fajna muzyka. Będę myślał, czy sobie to nie zmienię znowu. <laughs> Aj, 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 aj. Oj, aj, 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 aj. Chyba mnie nie widzieli. A jednak ktoś mnie zauważył, nie wiem skąd teraz. No też tak chodzimy jakoś dziwnie w ogóle. Dwóch zostało z przeciwników. Fajnie. Już tylko jeden. Co on strzela?
Apartments.
No i ładnie, 2-0. Góra Fuji. Niezły skin.
Full банан.
Mam nadzieję, że to nie poszło w fake info i że wszyscy są na tym bananie. Bo ja im ładnie wejdę na plecy, jednak nie, minus 65. Co się to, że co niektórzy tutaj robią tak na Inferno, nie tylko, ale szczególnie tutaj, że zostawają w tym miejscu lub gdzieś bliżej i czekają na kogoś. To jest właśnie, to są uroki niektórych map. Już byłem pewny, że wejdę ładnie na plecy i zdobędę kilka killi. A tak zrobiłem jedynie co to asystę. Zostało 3 na 3 nam. Kurde no. Nie, 2 na 2, dobra. Tam od nas jeden zabił.
Mid.
Tu już mamy chyba po krzyku. Jeszcze udało mu się zaplantować, ale czy uda mu się wygrać? Gdzieś tu musi być. Nie wierzę, żeby szedł gdzie indziej. Właśnie tak, ładnie. 4 kile zdobył. Ugrał rundę, mamy 3-0.
Мид прошел.
Two ups, two ups.
To fajnie. Tak, teraz on może sobie tu iść na... Myślałem, że to mój, jaki ja jestem. Nie. Jestem dzisiaj coś w tym meczu jakiś nie do grania i w ogóle nieprzytomny chyba.
Mid.
No i masz, pierwsza runda. Poszło mi info, że wszyscy by poszli. I jednak nie wszyscy. Kurde, no nie da się w ogóle zrobić killi na tej pierdzielonej mapie Inferno, jak ja jej nienawidzę naprawdę, tak samo jak Overpassa. Gdzie mamy najwięcej porażek. Mhm. La, la, la. Zabawa trwa. Mhm. Aha. Super. Super. On nie wiedział, skąd on dostaje w ogóle. Nie chce mi się tego komentować. Zaplantował pakę i co? I zginął ładnie. <clears throat> Mamy czwartą rundę. Leżysz tam cicho. <laughs> Dopiero czwarty kill mój. Ta mapa zdecydowanie mi nie odpowiada, tak samo jak będę się powtarzał chyba Overpass. No proszę, ładnie. Został nam ostatni. Będziemy mieć piątą rundę. No, tutaj mamy go. Co, zrezygnowali? Zrezygnował z killa? Revert Hood. No, dobra, ładnie. Piąta runda. Ojejku, nie, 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 nie. Ale to znowu to samo. Takie łatwe kille do zdobycia, a nic z tego nie wychodzi. Ja nie wiem, jak to naprawdę działa już. <clears throat> Znowu liczyć muszę na mój team, bo ja nie potrafię w ogóle pomagać na takich mapach dziwnych. Wiem, co mówię. Ale sami rozumiecie, no ja po prostu nie lubię Inferno, nie lubię Overpassa. Wiem, że czasami źle są z tego nagrywki, no ale po prostu robię to po to, żeby na YouTubie były też różne filmy, nie tylko Mirage, tylko Dust 2, tylko Cache. Po prostu, żeby było więcej tego.
Shut the fuck. What the fuck, why?
What are you doing? I takiego zachowania to ja też nie rozumiem. Zrobił sobie go tylko dlatego, żeby zdobyć sobie MVP. Co za koleś. Ja nie mam w ogóle słów na takie coś. Co teraz właśnie się stało? Chcesz fajnie zaplantować, zobaczyć, czy nie ma przeciwników. Wychodzi ci jeden gość. A ja odpieprzam znowu takie dziadostwo. Nie, nie mogę. Ja nie wiem, co się dzieje w tym meczu. Ale ewidentnie Inferno jest przeciwko mnie. Ja nie wiem, czy mam się z tego śmiać, czy co. Jeden z najgorszych moich meczów znowu.
3 na 3. 3 na 2. Niby mamy dobry wynik, no ale co z tego, skoro mam tylko zaledwie 4 kile, bo wszystkie zgony mam, nie powiem skąd. Denerwuje mnie takie coś, że jak mam przegrany mecz, to mam, tak było na Mirażu, że było fajnie. Fajnie z killami. Teraz przyjdzie wygrany mecz prawdopodobnie. A ja mam 4 kile, ostatnie miejsce w tabeli, na szarym końcu i jeszcze do tego najsłabsze ogniwo drużyny. To po prostu jest smutne. Prawdopodobnie mamy wygraną rundę, no ale no raczej wygrana. Nie chce mi się wierzyć, żeby on to zepsuł. Tego byłem pewny.
Nice.
On ma taki fajny mecz. 15 kile, ja 4 kile. Świetnie. Podebrał mi killa. On był mój. Teraz sobie możesz wchodzić pierwszy z tym swoim scoutem.
Mid.
<laughs> 42 w 3 i tylko asysta. Druga asysta. Wolałbym, żeby on ten klacz przegrał 1 na 2, a ja chcę jeszcze jedną rundę zagrać fajną. To jest raczej przegrana runda nasza. Chyba. Albo i nie. No, zobaczymy. Czy ja będę miał jeszcze szansę na to, żeby coś zrobić w tym meczu, czy już nie? Jeszcze będę miał szansę. Dobra. Słuchajcie, piąty kill nie ma szans. Jeszcze nie teraz. Au. No nie da się, no kurde, 38 dostał. Dwóch. Czy ja będę miał jeszcze jedną szansę na to, żebym coś zrobić? Czy White mi to zepsuje i zakończymy mecz już? Nie ukrywam, że chciałbym zdobyć jeszcze parę killi. Nie obraziłbym się, jakby oni wygrali piątą rundę, ale raczej nie ma na to szans. Nafs jest... Początek Nafsa oczywiście. Jest na ostatnim miejscu w tabeli, nasz jest na pierwszym, ma dodatkowo tyle HP, także niestety, no niestety czasami tak musi być. Nie cieszy mnie w ogóle ta wygrana, w ogóle. Zostawiajcie łapki w górę, komentarze, subskrypcje oczywiście, kto jest nowy. My widzimy się w następnych materiałach. Siemka.